Ostatniej soboty nasza szkolna ekipa zawitała do dworu w Komborni, gdzie z wielkim zapałem pakowaliśmy paczki świąteczne dla dzieci z domów dziecka i rodzin zastępczych, a także dla polskich rodzin mieszkających w Ukrainie. Oprócz wytężonej pracy znaleźliśmy też czas na przyjemności. To nie wszystko. Podczas naszego pobytu w dworze Kombornia wzięliśmy udział w kursie pierwszej pomocy. Na koniec dnia zaserwowano nam prawdziwy koncert fortepianowy. To był dzień pełen wrażeń, zabawy i oczywiście pomocy innym.